Siemano widzowie, dzisiaj się widzimy w innym fakcie. I dzisiaj jestem na wakacjach już dawno. I, i jutro będę wracał tak w ogóle do Nysy. Więc nie będę chyba jechał. Ale pora nagrać odcinek. Bo dawno nie było. Tylko była animacja i inne rzeczy. A, a ja powinnam nagrywać coś. I mam w ogóle też TikToka. Nie pytajcie się o to, ale mogę wam pokazać, jak to wygląda. Tu mamy zajebiste to. Dzisiaj nagrywam w ogóle jeszcze telefon nagrywamy, bo mi się nie chciało brać innych rzeczy. Sami widzicie, że trzymam. W ogóle chill w ogóle jest. Kaka. Nie ma na razie. A oprócz tego, że, że mi się... Idę właśnie po drodze. Właśnie w tym momencie szedłem po drodze. Mniejsza o to. Jak ktoś jest na wakacjach, to napiszcie w komentarzach. Ja oczywiście odczytam to. My sobie będziemy szli. W ogóle nie odcinałem się też. To są też dolne mamy. I tam w ogóle kodu nie ma. Jakieś auto są dużo. Będziemy zawracali. To też nie będzie długi odcinek w ogóle. Można pogadać w ogóle. Wiem, dawno nie było odcinków. I nawet shortów nie było. Ale jeszcze będzie short z tego. Więc będę go nagrywał też, który będzie przed tym filmem w sumie. Sami zobaczycie. Tam ktoś biegnie, to wam go nagrać. Kogo tak nie było widać, nie widać go. Tu jest A C B. Widać to. Tam jest skarpetka. Dziwna sytuacja. Idziemy do takiej bramki tam. Zatem tam, tam jest śmietnik, no i tam dalej jest. Nawet wam to zrobię. On będzie, będzie takie kółko i strzałka.
Ale dużo się dzieje. Właśnie idę sobie, nie przeszkadzam. To też jest plac. Tak w ogóle. Dlaczego zobaczę. Bo tak, już na nim byłem i chce już mi się wchodzić. Może idę po drodze. Idę po drodze w ogóle. Ale zajebiście jest. Dobra. Idziemy, idziemy, idziemy. Ktoś tam biegnął przed chwilą. Wtedy szedłem po drodze. A czekajcie. Dobra, widzowie. Tu mamy klatkę. Trochę przecinęło się. Wiem. Za chwilę tam pójdziemy do tej rowerowni. Ja tam w ogóle byłem. Popatrzeć. Tu jest o takie coś. Ta bramę nie wolno otwierać. Ale trzeba pójść do góry. Akurat tam jakiś samochód stoi. Dobra, pójdziemy do tych rowerów. Wam pokażę. Shortsa niestety nie będzie, bo się zdecydowałem. Dobra, idziemy. Tędy tu są rowery. Wypoczynenia. Wypoczynenia. W ogóle ja tutaj można obchodzić i sobie nagrać. Patrzę, a także mogą wiedzieć, gdzie jestem. Teraz widzimy się w innym odcinku w Nysie. Więc będziemy się już widzieć. Więc na razie.